This lady is born in 2005 and she's rather special.
Ta samiczka jest z roku 2005. Jest mała, o pięknych fioletowych oczach i brązowym nalocie na piórach.
She's a small hen with beautiful violet colored eyes, but she has the bronze color.
Ten brązowy kolor pochodzi od najstarszej linii gołębi Jana Aardena.
The bronze color comes from the old strain of Jan Aarden and Lichtenberg.
Ani jej ojciec, ani matka nie miały brązowego nalotu, więc chyba ma to po dziadkach.
So her father and mother are not bronze, but she got it back from long ago.
Często jej dzieci mają też taki brązowy nalot.
And the children have the same beautiful color, the bronze color than this one. This old lady is born in 2001.
Ta samiczka ma już 7 lat, ma numer 877.
The ring number is 877, and she is one of the basic breeders of my loft.
Jest to bazowa samica w moim gołębniku.
She has bred wonderful children, grandchildren, and even great-grandchildren.
Jej dzieci i wnuki świetnie latają. Ona jest jedną z najlepszych samic.
She's one of the best hens I've ever got in my loft at this moment.
Wspaniale leży w ręce. Ma złote oko, piękne skrzydło i wspaniałą budowę.
So she's got gold-colored eyes, it's a beautiful body, wonderful wings. She's really exceptional. This is 407, born in 2005.
Ta samiczka jest z roku 2005. Ma numer 407.
She's a sister of many pigeons in my loft.
Jest siostrą moich najlepszych gołębi rozpłodowych.
She's bred from half brother and half sister, and they are both grandchildren of Dollars, so those were half brother and sister also.
Ona jest z połączenia pół brata i pół siostry. Jest podwójną wnuczką gołębia Doli.
So it's a very inbred hen, but though she's fantastically built and she's beautiful.
Posiada piękną budowę i jest jedną z moich ulubionych samiczek.
The eyes are like dollar head, and she's one of my favorite hens in the loft. She's an old lady, but she does perfectly well in the breeding loft.
Ta samiczka jest dosyć stara, ma 8 lat. Jest sparowana z gołębiem 874 od wielu już lat i potomstwo, jakie otrzymuje z tej pary, jest fenomenalne.
She has always been paired to 874 in 2001, and so she's grandmother of very many good pigeons.
Jest niewielką samiczką o pięknych, złotych oczach.
This hen is a very small one, but fantastically built, and she has gold-colored eyes.
Jej dzieci i wnuki są najlepsze, jakie mam w obecnej chwili w rozpłodzie.
Her children and grandchildren are the best I can breed.
Marzenie Michaela Buijka spełniło się. Od wielu lat fascynowały go bowiem loty na długim dystansie. Zakochał się bez reszty w gołębiach dalekodystansowych. Jako autor felietonów o sporcie gołębiarskim gościł w wielu sławnych gołębnikach w Europie. Jednak gdy zobaczył i poznał gołębie Jana Aardena, zakochał się w nich bez pamięci. Do dziś jest właścicielem wspaniałej hodowli gołębi czystej krwi Arden i swoje życie poświęca właśnie tym gołębiom. Jest też autorem wspaniałej książki poświęconej życiu Jana Aardena.
This is the book about Jan Aarden.
Ta książka poświęcona jest Janowi Aardenowi.
Jan Aarden is the most famous pigeon fancier of Holland.
Jan Aarden to jeden z najlepszych hodowców w historii Holandii.
He formed the best long-distance strain ever.
Był on bezkonkurencyjnym graczem na długich dystansach wszechczasów.
Jan Aarden died in 1961, so it's a long time ago, but many people who had pigeons from him were very successful during the later years.
Jan Aarden umarł w roku 1961, czyli wiele lat temu, jednak mnóstwo ludzi, którzy mają jego gołębie, osiąga z nimi wielkie sukcesy po dziś dzień.
I wrote this book together with my friend Shah Hendricks.
Tę książkę napisałem wspólnie z moim przyjacielem Shirą Hendriksem.
He did a lot of investigation and a lot of good work.
Włożyliśmy w nią dużo pracy. Jest to książka o historii lotów dalekodystansowych w Europie.
So here's the history of the long distance strain in Europe. It tells about Jan Aarden himself.
Jest w niej zawarta cała historia hodowli Jana Aardena oraz historie innych hodowców tamtej generacji, takich jak chociażby Het Koppel, Jan Kols czy też bracia Omens.
It tells about people of his own generation, like Kamphuis, like Toon Schouteren, like Meesters, about his son. His son was Anton Aarden.
Opisaliśmy też historię jego syna Antona Aardena.
It tells about the war. It tells about everything which is important, that has been important for the history of Jan Aarden.
W książce zawarliśmy wszystkie informacje, które naszym zdaniem były ważne w historii Jana Aardena.
Jan Aarden formed his strain with pigeons from Meesters, from Wagemaker, from Stok.
Gołębie Jana Aardena sprawdzały się świetnie na wielu gołębnikach w Holandii i w Belgii.
And Jan Aarden was a very good pigeon breeder and pigeon racer.
Również na jego własnym gołębniku były świetne zarówno w lotach, jak i w rozpłodzie.
He had crossings, Hermans, Horemans, but the most important pigeons he's got, he became from Peter Weert.
Piet de Weert dokonał wielu udanych skrzyżowań gołębi Aardena z gołębiami Horemansa.
Peter Weert from Breda.
Był on dobrym graczem, nieprzeciętnym znawcą tematu hodowlanego i wielkim reporterem.
He was a reporter in those days. He went to famous lofts in Belgium, in Holland, and he brought pigeons from those famous lofts and brought them to his friend Jan Aarden.
Jego publikacje na temat gołębi cieszą się dużym zainteresowaniem aż do dnia dzisiejszego.
So Jan Aarden formed his own strain from all those birds, and he had magnificent results for many years.
Był on też wielkim przyjacielem Jana Aardena.
And then after that, people from his city Steenbergen and the neighborhood came to him and they bought pigeons, or they got pigeons, friends got pigeons, and almost all of them became very good long distance racers.
Jan Aarden przez wiele lat uczestniczył w lotach na dalekim dystansie i osiągał zawsze dobre rezultaty. Wiele hodowców z sąsiedztwa Aardena, chociażby z wioski Strombeek, miało jego gołębie i również wspaniale latali.
So there was Jan de Weert, there was Marijn van Geel, there was Van Achtmaal, there was Lichtenberg, Lazeroms, Van der Wegen, all of them got their famous pigeons from Jan Aarden.
Także tacy sławni hodowcy jak Marin van Gel, Lichtenberg, Achmal i Van der Wegen mieli gołębie od Jana Aardena.
So nowadays there's still a lot of people
Te gołębie świetnie spisywały się w krzyżówce.
which have Jan Aarden pigeons, but most of them, almost all of them, are crossed.
W lotach czasami lepsze były gołębie z krzyżówki niż nawet oryginalne Ardeny.
And of course that's good. Pigeons have to be We cross now and then. But I have always
Ja zawsze starałem się nabywać oryginalne Ardeny. Tak trafiłem do Marina van Gel.
kept those Jan Aarden pigeons pure. I got them from Marijn van Geel.
Był on wspaniałym graczem na długich dystansach.
Marijn van Geel was a very good pigeon fancier, and he raised the famous Dolle.
Lotował sławnym gołębiem Doli.
The famous Dolle is in this catalog.
Gołąb o imieniu Doli znajduje się w tym katalogu.
It's
Był on fantastycznym lotnikiem. W swojej karierze był trzecim narodowym gołębiem z lotu z Dax i z St.
a fantastic pigeon, and he won third national from Dax, third national from St.
Vincent.
Vincent, and a lot of more prizes.
Miał mnóstwo wspaniałych wyników.
And that pigeon Dolle, which has been the best long-distance pigeon in Holland, in Europe, he has been the basis pigeon for my loft.
Ten gołąb był najlepszym gołębiem w Holandii i w całej Europie. Stał się gołębiem bazowym mojej hodowli.
So I bred pigeons from the line of the Dolle, and I kept them breeding pure, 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 pure.
Ja staram się tak parować gołębie, aby krew gołębia Doli była w nich jak najdłużej.
And of course there was a lot of bad pigeons I bred, but some ones were very, very good.
Posiadam jego dzieci, a teraz mam mnóstwo jego wnuków i prawnuków.
And those pigeons brought me the strain which I've got now. And these are the pigeons I breed now. They are still very, very inbred, very inbred, I must say.
Jest to dla mnie bardzo ważne, ponieważ bardzo dużo hodowców pyta mnie o czyste Ardeny właśnie z linii Doli.
But I think it's important because once people get these pigeons, these very inbred pigeons, and once they cross them with their own pigeons, they will be successful.
Potrzebują ich do dalszych krzyżówek z innymi gołębiami.
That has been proven in the past, and I'm sure it will be proven in the future.
Potomstwo tych gołębi spisuje się fantastycznie w lotach.
That's about the story of Jan Aarden, and that's about my own story.
Historia Jana Ardena jest zarazem moją osobistą historią. Pokazywałem wam pierwszą część książki.
Yes, this is one book.
W niedługim czasie zostanie skończona druga część tej ciekawej historii.
There's coming another one. I'm writing now,
Mam nadzieję zrobić to już tej zimy, bo wtedy mam najwięcej czasu.
especially in winter time when I have some more time. I'm writing a new book about Jan Aarden, not about the history of Jan Aarden, but about the people who were successful and about their results, about their breeding methods, about their strain.
Druga część książki nie będzie już o samym Janie Ardenie, ale o hodowcach, którzy w obecnym czasie odnoszą sukcesy z jego gołębiami. Zawarte też będą w niej informacje o sposobie prowadzenia tych gołębi, o sposobie parowania i lotowania tymi gołębiami.
And I think it's very important because nowadays the strain of Jan Aarden is the most important for long distance.
Są to bardzo ważne informacje dla wszystkich graczy na długim dystansie.
And I'm sure it's going to be in the future. So that's why I'm writing the book, and I guess it's going to be ready next year.
Jestem przekonany, że książka będzie gotowa już w przyszłym roku. Michael Buijk jest wspaniałym hodowcą, który od ponad 30 lat zajmuje się gołębiami czystej krwi Jana Ardena.